Dobra, widzowie, rozpocząłem znowu nagrywanie, to jest druga część. Może w sumie tego samego dnia wrzucę te dwie części. No w sumie, nie jest to takie głupie. Dobra, mamy tyle czasu, no. Nie będę nawet liczył, ile to tam minut jest. Podejrzewam, że dużo. To może nawet bardzo dużo. Ja cię kręcę. Te niektóre poziomy są takie banalne. Tak jak ten, a ja muszę, no, tak spadać głupio. Hopa. Lecimy. Pyk, widzowie. Lecimy. Oj! Prawie bym tam spadł. Ej, dobra, już dużo. Ej, dobra, mi się wydaje, że takie jeden, dwa etapy tam, a już, no już mi się wydaje, że mamy większość za sobą niż przed sobą. W sensie, no tak, już bliżej niż dalej, o. Tak mi się wydaje. Przynajmniej nie wiem jak wam, ale no już <clears throat> trochę tu chodzimy. Ale chyba inaczej kiedyś to wyglądało, co nie? Tak mi się wydaje, czy tak samo. Nie wiem, ale wiem, że tu jest tak fajnie, bo można sobie tak skakać. Bo zazwyczaj w labiryntach to tam było tak, że trzeba było przychodzić. Pamiętam, jak oglądałem. O Jezu, nie. I teraz od nowa muszę to. Ten labirynt. Przecież on dobra jest. Jak się skacze, no to jest tak źle przecież. Dobra, pyk, lecimy. Tu jest. Ja nie lubię po tym blokach skakać. No chyba, że czasami no jest tak. No git, no to okej, no już. Ale tak to nie. Tu chyba. Uuu, nie, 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 nie. A może tu gdzieś? Czy ja w ogóle dobrze poszedłem, to ja nie wiem. Chyba dobrze. Diamenciki chciałbym. Diamenty. O, ale szybkie to było. Dobra, widzowie. Lecimy. Hopa. Pach, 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 pach. Ja kiedyś sobie budowałem takiego parkura. Czy nie takiego, ale podobnego. Po prostu parkura, o. No i nie szło mi za dobrze, ale no. Coś tam udało mi się.
zrobić. No później i tak go przeszedłem. Oczywiście go na początku musiałem testować, żeby nie było, że niemożliwy jest. Nie no, ja serio nie wierzę. Czemu ja tak... Może z niewyspania, no bo widzowie jest 9:26. Przecież wyspałem się, mimo że wstałem o 7:00. No. Nie wiem, czy wy też tak macie, że w weekendy wstajecie wcześnie. Mimo że możecie późno, możecie spać. Pewnie niektórzy tak mają. Nie wiem, jak inni, ja tak mam na przykład, ale że w tygodniu nie wstawać nie. Ale na szczęście teraz w tygodniu ja też wstaję sobie wcześnie. Nie dlatego, że do szkoły, tylko dlatego, bo przecież już mamy wakacje. No, więc mega fajnie. Jak są wakacje już. O Jezu. Co ja żem najlepszego narobił? Spadłem. <laughs> Tyle najlepszego. Ale dobra, to nie był jakiś ogromny błąd. No wiecie, widzowie. Chcę to przejść w tej części, bo no nie ukrywam, ale... Ty, czyli przechodzę to gdzieś tak z 20 minut. No 18, dobra. Tam, no trochę jeszcze więcej nie było. No 19 dziś chyba. Bo tamten odcinek 14 minut i coś, to 4 minuty i coś. Więc no, jak na mnie, który według mnie tak, no trochę umiem tego parkura, trochę nie. To jest nawet git. Ojej, no ja nie mam chmur wyłączonych. Powiem, że się da. O, dobra. A jestem powyżej chmur. Ej, możemy zobaczyć stąd jak daleko. I dobra, no. Jeden poziom i tam już pewnie jest gdzieś win. Czy wygrana. Nie no, myślę, że przejdę, przynajmniej mam taką nadzieję, dlatego teraz się troszkę spieszę. Szybko, szybko, szybko. Bo nie ukrywam, ale nie chcę tego przechodzić z pół godziny i ileś. Chcę to przejść w miarę no git, tak? Dobra, jestem. Na szczęście tam tylko była taka chmura ogromna, tu, która we mnie wchodziła. Tu nie ma. Ja tu sobie tak skaczę, bo tu może być ciężko. Oj, oj, oj. Ale stąd można tu doskoczyć.
Dobra. O. Dobra, jest. Pyk, lecimy. Ja sobie robię tak, że jak są takie podwójne slajmy, to na pierwszego jak skaczę, to z kontrolem, ale później już gdy odbijam się od niego, czy tam jakoś chwilę przed, puszczam kontrol i wtedy się odbijam i szybko klikam kontrol i dolatuję. Nie wiem, czy coś zrozumieliście, mam nadzieję, że tak, ale no. Dobra, lecimy. Właśnie planuję sobie kupić mikrofon, bo nagrywam przez aplikację, gdzie nie musisz mieć. Dobra, to nie, ale no. Mikrofonu, ale właśnie do nagrywania w sensie. Ale no, ale jak widzę, jak czasami przerywa, źle mnie słychać, to właśnie planuję ten zakup mikrofonu. Takiego. Gdzie ja mam teraz tam? Chyba na to wychodzi, no. Tak, tutaj. Jezus. Dobra, tutaj, ale się przestraszyłem. Coś tutaj. Tak. Dobra, lecimy. Dobra, pyk. Weźmy checkpoint. O nie! I tam pamiętam, jak byliśmy. Jeszcze w tym odcinku. O nie! Dobra, chociaż nie było to takie straszne, jak myślałem. Okej, tam. Hopa. Jeszcze chyba nie jestem na najwyższym poziomie, ale no. No, z tego parkour spirala, zanim one będzie 3, postaram się ogarnąć, żebym mógł te długie filmy, to może w jednym filmiku przejdziemy go. Wątpię, ale widzę już koniec. Jej! Udało mi się. No fajna, ogólnie mega fajna. 10 na 10, podobało mi się. Nie było jakoś... Ile łącznie? 22 minuty i 58 sekund. No, jak na mnie to jest git.
O. Przelećmy sobie. Kliknijmy Game Mode Creative i przelećmy sobie. Chociaż chyba będzie na spektatorze szybciej. Chociaż nie, dobra. Zlećmy sobie na sam dół i zobaczmy, patrzcie, co przechodziliśmy. Tu szliśmy, pamiętam. No tutaj tak. A to jeszcze chyba... Nie, to w tamtym, no w tamtym filmiku, tak? Ej, no chyba tak. Bo my odkąd zaczęliśmy? O tak, na pewno tam. Bo my, no dobra, gdzieś pewnie od tego poziomu. Już nie, on no też chyba wczoraj. Znaczy, boże, nie wczoraj, tylko w tamtym odcinku. Dobra, już nie wiem, już się pogubiłem, ale o, tu jak szliśmy, pamiętam. To w tym odcinku było, co nie? No tak, to było w tym. No tak. No. Tu skakałem przed chwilą, no i tu i no. I mega fajnie, no. Wygraliśmy. <laughs> Bobas. W sumie to mogę wam opowiedzieć, jak to było z tą historią, bo to było tak, że ja miałem, jak ja nagrałem kiedyś filmik, jak stworzyć skina w Minecraft, to ja stworzyłem, co nie? No i pomyślałem sobie kiedyś, że w sumie nagram jakoś w marcu, że nagram na początku, no, że nagram jak zrobić, że, znaczy, że ja robię z normalnego skina Bobasa. No i zrobiłem i ustawiłem go. Filmik koniec końców się nie pojawił, ale no. Miał się pojawić, no ale wiecie, jakoś to jest. Coś tam nie pykło, może się pojawi. No i tak od teraz zapomniałem zmienić na mojego normalnego skina. O. Network? Tu są różne mapy. Ojej, a chcecie? Ty, parkour Spirala 2? No, ja bym mógł. No. Taki parkour. Spirala 2. No to słuchajcie, widzowie. Spodziewajcie się dzisiaj parkour Spirala 2. Pa.